Dzień dobry. Tematem dzisiejszej lekcji są lodowce i lądolody. Także taki temat proszę sobie tam napisać. Lodowce i lądolody. No i musimy rozpocząć te nasze rozważania od podstawowych pojęć. Będą to trzy pojęcia. Pierwsze pojęcie to glacjologia, drugie lodowiec i trzecie lądolód. Ale zanim tą lekcję rozpoczniemy, to może najpierw kilka takich spraw porządkowych. Po pierwsze, skoro wybieramy się na lodowiec, to warto się na tą wizytę dobrze przygotować, a my dzisiaj wirtualnie się na niego wybieramy. A więc przede wszystkim trzeba się zabezpieczyć termicznie. Czapka, jak widzicie, kurtka, no i oczywiście odpowiednie buty, nie będę tu już prezentował, należy ubrać najlepiej na lód z rakami odpowiednimi, kijki, no i jeszcze dla ogrzania szyi, również organu odpowiedzialnego za wydawanie dźwięków, warto też zabezpieczyć się w stosowny szalik. No i tak ubrani możemy ruszyć na opowieść o lodowcach i lądolodach. Zobaczymy, na ile ta bariera termiczna tutaj pozwoli mi prowadzić lekcję. Jak będzie źle, no to ją po prostu ściągnę, ale pamiętajcie o tym, że jeżeli o lodowcach mówimy, to generalnie jesteśmy w zimnej dziedzinie klimatycznej. Więc słuchajcie, podstawowe pojęcia. Lodowiec, lądolód i glacjologia. Co to jest lodowiec? Słuchajcie, lodowiec i lądolód to są dwa pojęcia, które zostały omówione już wcześniej. Ja przypomnę tylko, lodowiec jest to zlodowacenie kontynentalne, czyli o dużej powierzchni, która zajmuje ogromną powierzchnię. Mamy dwa lądolody na kuli ziemskiej. Jeden to jest lądolód Grenlandii, a drugi większy to jest lądolód Antarktydy. Gdy chodzi o lodowiec, jest to lokalne zlodowacenie, które wpisuje się w istniejącą rzeźbę. I ja bardzo Was proszę, żebyście spojrzeli tam do zeszytów, czym jest lodowiec, czym lądolód. One tam zostały dokładnie opisane. Glacjologia to trzecie pojęcie. Glacjologia jest to nauka zajmująca się badaniem lodowców i lądolodów. Po prostu. No i teraz słuchajcie, w drugim punkcie. Warunki niezbędne do tego, by mogły utworzyć się lodowce lub lądolody. No to słuchajcie, mamy takie dwa podstawowe warunki, ale może najpierw, zanim te warunki, to wykres, który pokazuje nam zależność szerokości geograficznej od wysokości bezwzględnej i linia wiecznego śniegu przebiega na tej granicy. Co to jest linia wiecznego śniegu? Otóż słuchajcie, linia wiecznego śniegu jest to wysokość bezwzględna, powyżej której mamy dodatni bilans śniegu, czyli więcej śniegu pada niż ubywa. No i generalnie są to warunki, w których są odpowiednie warunki, powtórzę tutaj, w których mogą powstawać lodowce. One nie zawsze będą powstawały. Ja Wam dam przykład polskich Tatr, gdzie lodowców nie ma, a według linii wiecznego śniegu powinny być. Powiemy sobie dlaczego. A więc słuchajcie, trzy warunki, jakie są niezbędne, by utworzyły się lodowce i lądolody. Pierwszy warunek to położenie powyżej linii wiecznego śniegu. I od razu przyjrzyjmy się. Linia wiecznego śniegu. Tu mamy równik, tu mamy zwrotnik Raka, tu mamy zwrotnik Koziorożca i odpowiednio biegun północny i biegun południowy. No i teraz zobaczcie, nad równikiem wysokość bezwzględna, na której mogą się tworzyć lodowce, to jest tam ponad 5000 metrów nad poziom morza. Jeżeli spojrzymy sobie na ten lodowiec, który leży na <clears throat> Kilimandżaro, no to właśnie on taką wysokość, ta góra mniej więcej ma. Nad zwrotnikami wysokość, na której mogą się tworzyć lodowce, jest wyższa, mogą, tam nie ma lodowców. <clears throat> No i wreszcie, słuchajcie, oddalając się od zwrotników, jak widzicie, ta wysokość bezwzględna dosyć gwałtownie spada. Tu jesteśmy na półkuli północnej w tym miejscu i teraz zobaczcie, ja tu zaznaczyłem mniej więcej wysokość Tatr, szerokość geograficzna 50 mniej więcej stopni N. To białe, czyli to jest poziom, na którym mogą się tworzyć lodowce. Najwyższe partie Tatr mają wysokość bezwzględną 2300 metrów, 2400 metrów, a w Polsce wysokość bezwzględna, od której mogą powstawać lodowce, czyli przebiega linia wiecznego śniegu, to 2300 metrów nad poziomem morza. Mój komfort termiczny w tej chwili się nieco pogorszył, a więc pozwolę sobie wrócić do stroju bardziej adekwatnego do obecnej pory roku. Drugi warunek. Klimat wilgotny. Słuchajcie, muszą być wysokie opady śniegu. Jeżeli śnieg nie pada, no to nie powstaną lodowce, bo z czego? Lodowce tylko i mogą powstać ze śniegu. I trzecie, w przypadku lodowców musi być również odpowiednie ukształtowanie terenu. To ukształtowanie terenu to niecki. Muszą być rozległe niecki, czyli rozległe kotliny, w których ten śnieg może się gromadzić. Jeżeli mamy tak właśnie, dlaczego w Tatrach nie ma lodowców? Ponieważ to mamy strzeliste szczyty, wysokie szczyty i ten śnieg, który tam napada, on po prostu sobie zjeżdża w dół. Czasami pomagają w tym lawiny, a po prostu czasami sobie schodzi w dół tak bardzo delikatnie. Także nie ma szans na to, żeby ten śnieg gdzieś się tam zakotwiczył na dłużej. Tak to wygląda. A więc warunki niezbędne, by powstały lodowce, punkt drugi. Słuchajcie, lodowce i lądolody w punkcie trzecim skupiają największą część wód słodkich na Ziemi, to jest ponad 2/3 tej wody słodkiej na kuli ziemskiej i zajmują aż 11% powierzchni lądowej na kuli ziemskiej. Głównie są to te dwa lądolody, czyli Grenlandii i Antarktydy. Lodowce górskie niewielki obszar zajmują, ich jest oczywiście w liczbach rzeczywistych więcej, ale zajmują małą powierzchnię. Teraz przejdziemy do kolejnego zagadnienia, mianowicie opowiemy sobie o etapach powstawania lodu lodowcowego. Słuchajcie, wyobraźmy sobie następującą rzecz. Mamy rozległą kotlinę. Tu jest kotlina, tu jest Krysia, tu jest słońce i tu jest kotlina. I pada sobie śnieg. I do tej kotliny spada śnieg. I zobaczcie, ja narysowałem, co w tej kotlinie powstaje tak bardzo schematycznie. I oczywiście potem Wam opowiem jeszcze, co dalej się dzieje. Otóż słuchajcie, jeżeli pada śnieg, świeży śnieg, to on jest bardzo mało, ma bardzo niską gęstość, jest dużo powietrza między kryształkami lodu. Dużo powietrza, więc śnieg jest puszysty. No i teraz słuchajcie, ten śnieg pod wpływem działania słońca, a wysoko w górach, jak byliście, to wiecie o tym, że tam słońce bardzo mocno świeci, więc ja do tego ubioru jeszcze powinienem zastosować okulary, żeby tutaj wszystko nam pasowało. No więc słuchajcie, Świeży śnieg. I teraz tak, on codziennie rozmarza, zamarza, w związku z tym, słuchajcie, jak śnieg rozmarznie i z powrotem zamarznie, to już nie będzie śniegiem, tylko jest lodem, takim lodem, który powstaje w wyniku zamarzania wody. Ta woda, która zamarza, przesiąka w dół i poniżej tworzy się tak zwany firn. Firn to są ziarna lodowe, których wielkość nie przekracza 1 mm. Drobne ziarna lodowe, między którymi jest bardzo dużo wolnych przestrzeni, czyli on nie jest jeszcze mocno ubity. Niżej mamy lód firnowy. Lód firnowy to słuchajcie, ziarna już są większe niż 1 mm. Mamy coraz mniej powietrza, coraz więcej lodu, ale lód firnowy jest biały. To taka ciekawostka. I wreszcie na samym dole mamy lód lodowcowy, który, słuchajcie, który ma barwę niebieską i powstaje w wyniku ugniatania tego lodu firnowego. On się coraz bardziej ugniata i powstaje w efekcie lód lodowcowy, który jest bardzo gęsty. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że aby powstał 1 metr lodu lodowcowego, 1 metr wysokości, potrzeba 15 metrów śniegu. 15 metrów śniegu, czyli świeży śnieg ubija się 15-krotnie, żeby stworzyć lód lodowcowy. I słuchajcie, i co teraz dalej się z tym wszystkim dzieje? Otóż słuchajcie, śnieg ciągle pada, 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 pada. To wszystko zostaje zajęte przez lód lodowcowy. Wyżej będziemy mieć lód firnowy, firn i na samej górze świeży śnieg, czyli powstaje nam taka tutaj, jakby to powiedzieć, menisk wypukły nad tym. I lód lodowcowy będzie teraz zastanawiał się, co ma dalej zrobić, bo on już może już wypełnił całą kotlinę i już nie ma dla niego miejsca. Tak jak wam mówiłem, trzeba okulary słoneczne również wziąć, jak idziemy na lodowiec, ponieważ albedo bardzo wysokie, odbija się prawie całe promieniowanie słoneczne, no i możemy uszkodzić sobie wzrok, jeżeli bez tych okularów byśmy poszli, także pamiętajcie, okularki również zabrać, poza czapką, poza szalikiem i tymi wszystkimi atrybutami również, żeby okularki były, dobra? Jak na lodowiec pójdziecie, pamiętajcie, być może będzie można kiedyś tam podróżować. Ok, słuchajcie, lód lodowcowy. I okazuje się, że lód lodowcowy jest bardzo plastycznym ciałem i ma tendencję do poruszania się. Glacjolodzy mówią, że lód lodowcowy płynie, w cudzysłowie płynie, no bo wiadomo, jest ciałem stałym, ale porusza się szybko. Słuchajcie, najnowsze podręczniki podają, że ten ruch nawet wynosi 45 metrów na dobę. 45 metrów na dobę, a jeszcze kilka lat temu ten najszybszy ruch stwierdzony wynosił 38 metrów na dobę. Gdzie ten lodowiec tak gna? W którym miejscu? Lodowiec nazywa się Jakobshavn w Grenlandii i tam ten najszybszy właśnie ruch lodowca stwierdzono.
To teraz, słuchajcie, następna sprawa to budowa lodowców górskich, czyli taki punkt musicie sobie zapisać. Budowa lodowców górskich. Lodowce górskie składają się z dwóch elementów. Mamy tutaj rysunki. Pierwszy rysunek od góry to jest budowa lodowca górskiego, gdybyśmy patrzyli na to z góry, z lotu drona, z lotu ptaka. To, słuchajcie, co tu widzimy, to jest pole firnowe. Czyli to jest z góry widzimy pole firnowe w ten sposób, a w przekroju pionowym pole firnowe widzimy w ten sposób. Pole firnowe, czyli to jest fabryka lodu. I teraz z pola firnowego, ja wam powiedziałem, że ten lód lodowcowy próbuje wyjść i on znajduje sobie takie miejsce, które nazywamy jęzorem lodowcowym. I on tym jęzorem lodowcowym będzie spływał w dół naszego stoku. On będzie wypełniał dolinę, najczęściej dolinę rzeczną, która ma kształt litery, są to doliny V-kształtne. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Otóż w wyniku tego, że w tą dolinę V-kształtną wbija się jęzor lodowcowy, tam następuje erozja glacjalna, która polega na współistnieniu trzech procesów. Córki Krysi. Myślę, że pamiętacie. Krysia jest tu, tak? A córek tutaj nie ma, bo one pracują tutaj cały czas. To są trzy procesy. Detersja, detrakcja, egzeracja. Wszystkie trzy były omówione na lekcjach. Jeżeli nie pamiętacie w tej chwili, proszę tam do zeszytów, do podręczników przypomnieć sobie odkuwanie, przesuwanie i tak dalej. Tak? To wszystko są te procesy, które tam się dzieją. Myślę, że pamiętacie. No i teraz słuchajcie. Mamy więc pole firnowe, fabryka lodu i jęzor lodowcowy. To jęzor lodowcowy, który transportuje lód lodowcowy. Teraz zobaczcie. Tu mamy przekrój, jak to wygląda w ukształtowaniu terenu. A więc pole firnowe jest wysoko, natomiast jęzor lodowcowy schodzi coraz niżej. Schodzi coraz niżej i w którymś momencie stanie się tak, że lód lodowcowy, który powstał wysoko gdzieś tam w górach, czyli na białym polu tutaj, tak, powstał, sprowadzi ten lód poniżej linii wiecznego śniegu. I teraz zadaję wam pytanie, co się stanie w momencie, kiedy lód siłą pod działaniem siły grawitacji będzie schodził w dół i zejdzie poniżej linii wiecznego śniegu, tam gdzie jest cieplej? No, odpowiedź jest banalna. Co się z nim stanie? Wy sobie odpowiedzcie, jak uważacie, co się stanie. A ja wam potem powiem, co się stanie. Dobrze, i teraz słuchajcie, gdy chodzi o to, jak zachowuje się jęzor lodowcowy w ciągu roku, no to właśnie on poniżej linii wiecznego śniegu ulega ablacji. Ablacji, czyli topieniu. Ablacja to jest topienie, tak? Topienie lodu, ablacja. No i teraz tak, jak mamy lato, to jęzor lodowcowy się cofa. My mówimy wtedy o regresji. Regresja.
W czasie zimy, wiadomo, temperatury są niższe, a więc jęzor lodowcowy, tak w cudzysłowie powiem, narasta, przybywa go. I to mówimy o tym procesie, że to jest transgresja lodowca. Natomiast jeżeli mamy taką sytuację, że lodu ani nie przybywa, ani nie ubywa, to nazywamy tą sytuację stagnacją lodowca. A więc słuchajcie, reasumując tą naszą pierwszą lekcję dotyczącą lodowców i lądolodów, będziemy tutaj w ten sposób działać, że notatka będzie się składała z następujących punktów: podstawowe pojęcia, warunki niezbędne do tego, by powstały lodowce, ile tam zajmują, jaką powierzchnię lodowce, etapy tworzenia się lodu lodowcowego, że lód lodowcowy jest ruchomy, że lodowce górskie składają się z dwóch elementów. Wymienić należy w notatce, jakie to są elementy, a więc pole firnowe, jęzor. I dalej, jak ten jęzor lodowcowy się zachowuje w momencie, kiedy przekroczy linię wiecznego śniegu. No to słuchajcie, na dzisiaj tyle. Do widzenia.